Muszę wam coś pokazać, no i się pochwalić. Jest, myślę, czym. Zobaczcie tą bitewkę. Tą bitewkę za trzy klocki. Amethyst case na buście i skrzyneczka trzy procent ruby. Taki underdog. Dwie skrzynki. No król jest jeden. Król jest jeden. E, no i mamy, mamy, zobaczcie jak to wygląda. Mamy trzy M dziewięć. Myślę, że to możemy sobie sprzedać. To na razie sobie blokuję i zostawiam. E, no i dobra, odzyskałem moją M dziewięć. Jedną sprzedałem, ale jak widzicie ją odzyskałem, e, i przeczytałem jeden komentarz. Ale już go nie ma. Chyba wariaci go usunął, ale... No napisał mi, że wariacie, ty jesteś niby królem, król, król, król w tytułach, a robisz słabe bitewki i przy Isamu i Szelidze to się kryje, bo nie robię mocarnych bitewek jak oni na Gemstone'ach. No i powiem ci tak, wariacie. Ja nie robię mocnych bitewek. Ja robimy mocną bitwę. Robimy mocną bitewkę. Z racji tego, że, wleciał ta, że wleciała ta M dziewięć, no to robimy mocną bitewkę, ale zanim ją zrobię, no to jak dobrze wiecie, macie skinki do wygrania i generalnie jeden giveaway już się zakończył. Najlepsze jest to, że on się później rozpoczął, a się szybciej za-, e, skończył niż przykładowo ten giveaway na Shadow Daggersy Fade. No zobaczcie, dostępny był od dwudziestego ósmego, ten od dwudziestego szóstego, no i one dalej są, ale no ten już się zakończył. No i wygrał, e, Sraczka osiemdziesiąt. Sraczka osiemdziesiąt wygrał Gut Knife'a Dopplera. E, dziękuję oczywiście wszystkim, którzy grają na moim kodziku, czyli na kodziku króla, ale, e, no mamy jeszcze takie nagrody. Te są nowe. Te są nowe, zobaczcie. Falchion Knife Doppler Face dwójeczka za tysiąc trzysta do zgarnięcia za grę na moim kodzie. Wystarczy wpłacić minimum trzy dyszki. No i na ten moment mamy tylko dwadzieścia dziewięć osób. E, no więc myślę, że no warto. Jak ktoś akurat chciał zagrać, no to warto zagrać na moim kodziku, no bo macie szansę na wygranie Falchiona Knife'a Dopplera, a jest mało osób. Dodatkowo macie szansę na emeczkę Printstream. No i wystarczy wpłacić najmniej, czyli osiem złotych i czterdzieści groszy. Tutaj już mamy troszeczkę więcej osób, czterdzieści cztery. No i tutaj jakby ktoś chciał wygrać lepszą nagrodę. Bowie Knife Doppler Face dwójeczka za dwa kafle, sześć dyszek minimalna wpłata. No to mamy na razie sto siedemdziesiąt osiem osób, więc też nie jakoś dużo. Pamiętajcie też, jak chcecie zagrać na moim kodziku, chcecie jeszcze dodatkowo mieć okazję zgarnąć skinka, no to klikacie tutaj ten plusik, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymujecie darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników. Dodatkowo plus dziesięć procent do wpłaty. Czyli wpłacasz stówkę, masz sto dziesięć, płacisz tysiąc, masz tysiąc sto. Zobacz, co widzowie robili na moim kodziku. Znowu nowe osóbki w ogóle do mnie napisały i zrobiły potężne rzeczy na kodziku. E, no i co? Metody płatności, Blik, Visa, skiny, krypto, PaySafeCard, S M S, ale pamiętaj, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Strona jest dla pełnoletnich. No i w sumie co, taki giveaway. Życzę Wam powodzenia. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, dziękuję wszystkim, którzy grają na moim kodziku. E, no co, no pewnie za niedługo się to zakończy. Pamiętajcie, że jest to losowe i jak ktoś więcej wpłaci, to ma większe szanse na wygraną, ale to macie wszystko opisane tutaj na dole. A ja robię batelkę, robię batelkę, robimy batelkę na standardowym trybie, bo zgarnąłem underdoga.
No i tak, no grubą batelkę, tak? Gruba batelka. No ja nie zrobię na samych gemstone'ach. Ja nie lubię tych gemstone'ów do końca, czasem mocno sypną, ale myślę, że możemy dać sobie również inne skrzyneczki, ale tych gemstone'ów wcisnę pięć i zrobimy trzy ruby na końcu. Nie, no myślę, że w sumie taka fajna batelka nawet wyjdzie, co? No nie jest to jakaś taka, no, batelka za chyba siedemdziesiąt koła, ale widzę tu potencjał. Widzę potencjał. Konkretny potencjał. Jeszcze jak wleci ruby, to tutaj może być nawet ponad dwieście na batelce za trzydzieści, no ale zobaczmy. No zobaczmy. Dwie stówki. No ale mamy trzy M dziewięć Ruby, jednego mogę sprzedać. Dwa sobie zostawiam, no i ogarniemy jakieś skinki. Myślę, że na dniach, we wtorek generalnie wyjeżdżam, więc no nie będę ukrywał, ale może być króciutka przerwa od filmów. Dodatkowo będę musiał chyba wyrwać ząb mądrości. No niestety, niestety, ale codziennie rano krwawią mi strasznie dziąsła. No i będę musiał iść do dentysty, dlatego na chwilę mogę zniknąć, bo będę taki spuchnięty, wiecie o co chodzi, jeszcze jadę sobie nad morze, więc no chwila przerwy będzie, ale mniejsza o tą przerwę. Mniejsza o tą przerwę, gramy z Michaelem. Adrian, Michael, wysyłamy faka, no i zobaczmy. Ja nie robię mocnych batelek. No jest mocna batelka, jest wręcz potężna, ale zaczynamy bardzo, bardzo słabo. No trochę lepiej, no ale Battle Skirt tysiąc pięćset. No i ostatnia skrzynia z glovesami. O chuj, wajsy. O, jeszcze poligony za piątkę. O, ametyst na buście nie dał nic. Może tutaj Talon Fate, proszę. O kurczę, dwa ametysty nie dały nic. Ale mamy Karambitalora fabrycznie nowego, tak myślałem właśnie, bo on jakiś taki w ogóle nieobsiurpany, więc bardzo ładnie. No ale Adrian wychodzi nam na prowadzenie. pięć gemstone case'ów przed nami. No, Waja Gutne Szydoły, dajcie mi Talona Knife'a, Dopplera, Sapphira. Oj, dalej nie prowadzimy. Dobra, wychodzimy na prowadzenie, ale tutaj tylko i wyłącznie dwie stówki różnicy. M dziewięć mu wleciała i proszę, ostatnia Butterfly Gamma Doppler Emerald albo Sapphire Talon. Michael nam wskoczył na prowadzenie i ostatnia szansa, żeby zgarnąć tą battle, to albo Butterfly Slaughter, albo M dziewięć Ruby, ostatnia skrzynia. No i chuj, ułożyło się pod underdoga, ale zrobiłem mocną batelkę, ale powiem tak, jak na taką potężną battle za trzydzieści cztery, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy klocki tylko. Płacząca, płacząca. No i dobra, wiecie co zrobimy? Sprzedamy tego jednego M G, tą jedną M dziewięć, tak jak mówiłem, i kliknijmy sobie Gemstone'a normalnie. To będzie pierwszy strzał.
Bayonet Gamma Doppler to nie jest zły drop. Karambit Gamma Doppler Emerald w ogóle tam przyleciał, nie wiem, czy widzieliście. No Bayonet nie jest to zły drop, ale nie jest też jakiś mega dobry. Shadowy to jest gorszy drop niż Bayonet. Jeszcze jedna. Mamy Talona Dopplera Sapphira, szkoda, że on nie wyleciał w batelce, ale to jest bardzo dobry drop. Mamy dwie dyszki, talonik spoko nóż, ale jeszcze jedna. Huntsman? Nie wleci, nie wleci. Spowolniło. Dobra, jeszcze jeden Gemstone, Butterfly Emerald. Shadow Daggersy Doppler jedyneczka. No słabo. E, kliknijmy sobie, wiecie co, trzy skrzyneczki, trzy procent Hydra. No, raz, tam była jedna, tutaj druga, trzecia, czwarta. No cztery hydry przeleciały i były obok. Ale mamy Karambita Slotera, więc to nie jest zły drop. Mamy, aha, piątkę, field tested. Szkoda, że to nie minimal wear. No i tutaj już nic nie wypadło, a kliknijmy sobie te skrzyneczki za stówkę. Pierwsze trzy nic. Kolejne trzy też nic. Też nic. O kurde, też nic. Ty, mogliśmy otwierać te skrzyneczki. Mamy Bowika, ale mogliśmy pootwierać te skrzyneczki, bym wiedział, że nie mam farta i dzisiaj nie ma szczęśliwego Dnia Króla i bym zrobił underdoga, tą pierwszą batelkę. O, dobra, no dwa Bowiki niby wpadły, ale nie ma nic. Nie, czy jeden Bowie, a jeden kałaszek Asimov, ale Huntsmana nie ma, mamy A W P. No jest w końcu Huntsman, ale tylko jeden. No za stówkę takiego Huntsmana zgarnąć spoko, no ale wydałem troszeczkę więcej. Mamy A W P za czterysta pięćdziesiąt. Huntsman przeleciał ostatnie trzy. Okej, no nie ma nic. I wiecie, co sobie klikniemy? Kliknijmy Supreme Knife Case'a na buście jednego. Zobaczmy, co wleci. No Gut Knife byłby zdecydowanie lepszy. Mamy Shadow Daggersy Crimson Weby. Jeszcze jeden. Uuu, Bowie Knife Ultraviolet. Karambita sprzedam. Talona blokujemy. I zróbmy jeszcze batelkę. No zróbmy jeszcze jedną na standardowym. Zrobimy sobie jedną na standardowym, ale na początek damy tak. Dwa Cyber Case'y, dwa Eleganty, dwa Beast Case'y, dwa razy cztery procent Marble, dwa razy trzy procent Hydra, damy trzy Pull Case'y, damy Royala, With Gloves Case'a. Eee, no i dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Dwie dyszki. No i dobra, tryb króla. Ja wiem, że ostatnio ten underdog ładnie oddaje, ale nie. Zrobimy sobie tryb króla i zanim jeszcze ta batelka wystartuje, to kliknę sobie trzy procent Ruby. Zobaczmy. Zanim ta batla wystartuje, to jeden trzy procent Ruby. No nie ma. Mamy sticker. Pamiętajcie, że nie zawsze da się trafić te najlepsze przedmioty i nie zawsze się wygrywa, ale kliknę jeszcze raz.
No jak to się mówi, do trzech razy sztuka? No do trzech razy sztuka, no, no niby te powiedzenie tutaj się sprawdziło, ale niestety to jest tylko Talon Crimson. Okej, M dziewięć Ruby niestety nie ma. Dobra. E, no to lecimy do tej batelki. I damy teraz Isamu i damy sobie... Albo chwileczkę poczekamy, no bo jak dobrze wiecie, jest poniedziałeczek, nie? Poniedziałeczek. Poniedziałeczek, godzina dwudziesta, no i czas na zwycięzców z ostatnich odcineczków. No i trochę was jest. Trochę was jest, no ale gratulacje, wy wygrywacie wszyscy tutaj po kolei. No i co, no gratuluję, gratuluję, no zgłoście się, ale po odbiór skinków na Discorda, linka macie w opisie, zobaczcie jeszcze ostatnią wysyłkę skinów, bo miałem mały unlock, możecie sobie zobaczyć, że wszystko jest legitne. E, wiecie co, powiem tak, mam tego Ursusa Ultrafioleta. Wygramy tą battle, on dzisiaj leci jeszcze do wygrania. E, no i pamiętajcie, że będzie trzeba chwilę poczekać na skinki, bo teraz chwilę mnie nie będzie. Ja muszę sobie je wypłacić, musi ten, minąć trade ban, więc myślę, że skinki do dziesiątego sierpnia maksymalnie wszyscy będą mieli. Jakoś tak myślę. Więc na spokojnie, ale Alex, pierwsza myśl najlepsza. No chciałem dać Alexa, więc zobaczmy. Pierwsza skrzyneczka to wróżba. Mm, dla Alexa, kuźwa. Mogłem dać może kogoś innego. Ale A W P mamy za trzysta piętnaście, no to w sumie jak na skrzyneczkę za stówkę nawet ładnie, elegancik. No mogło dać tego U S P ka za trzy stówki, ale niestety mamy dwie dyszki, drugi elegant. U S P dla Alexa za dwieście sześćdziesiąt osiem, no prawie trzy stówki, wychodzi nam na prowadzenie, Beast Case co da. Parakorda, Jaguara i Gloczka. No dla mnie niestety najsłabszy skinek. Alex widzę, że dobrze trafia. Paracord mi przeleciał, ale... Aj, U S P za sto osiemdziesiąt. Myślałem, że może będzie fabrycznie nowy, to byśmy przegonili Alexa. No i ze skrzyneczki z Huntsmanem nie ma niestety nic, ale zobaczmy jak druga. No dwa Huntsmany tam przeleciały i niestety, ale nie dostajemy nic. trzy procent Hydra. Karambit przeleciał. No karambicikiem byśmy wyszli na naprawdę fajne prowadzonko. No dwa Gut Knife'y Slotery, niby wychodzimy na prowadzenie, ale to nie jest dobry dropik. Zobaczmy, co da pull case. O! Trzy dobre skiny, ale niestety Alex. Niestety Alex. sześćset? dwieście dwadzieścia dziewięć. Jakbyśmy mieli sześćset, to bym go podgonił konkretnie. Wulkan, Poseidon i dostajemy U S P K, ale za osiemset, on w sumie sześćset. Dwie stówki. To samo! Te same bajonety, jakie glowsy. O, jego lepsze o dziesięć złotych. Zobaczmy, co dadzą gemstony na tej batelce. Oj, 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 dla mnie naprawdę totalna lipa.
No Falcon lepszy niż Gut Knife Popiół, ale i samu nam wychodzi nagle na prowadzenie na tych skrzyneczkach. Kuźwa i Gut Knife! No proszę, dajcie Rubika! Z pierwszej nie ma, no i zobaczmy. Nie ma, nie mamy drugiej batelki. Dwie batelki niestety, ale w cipę. No i lipka, powiem wam tak, no Ursusa dzisiaj niestety nie rozdam. Mamy jeszcze siedemnaście klocków. A kliknijmy to. No trzy czy tam cztery M dziewięć przeleciały, ale niestety nie ma. Unlucky wam powiem, na tych gemstone'ach straszne unlucky. Tak jak czasem z tych gemstone'ów sypię ładnie, no to na tych batelkach nic mi nie sypło. A zobaczmy, Butterfly w końcu, proszę. Dobra, przynajmniej nie dało tego Gut Knife'a, mogło dać Talona. Kliknijmy jeszcze raz. M dziewięć Doppler Phase dwa to jest dobry drop. No i jeszcze raz, dobra, zobaczmy. No i Shadow Daggersy, Karambit Doppler Phase jeden była. No szkoda. M dziewięć wymieniłem na Talona. No i mamy szesnaście. No dwie dyszki, osiemnaście klocków niestety, ale przepadło. No zobaczmy jeszcze full case'y. Emeczka Print Stream. Może fabrycznie nowa? No nie, emeczka Print Stream za pięćset siedemdziesiąt siedem ziko. No dobra, no to powiem wam tak, Ursusa nie rozdaję, ale rozdaję jedną z najładniejszych emeczek dzisiaj. pięćset siedemdziesiąt siedem ziko dzisiaj dla was, ze względu na to, że król wrócił, no to i tak skinek konkretny, ale żeby wygrać emeczkę, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj trzy łapeczki to będzie złotóweczka i pięć groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam w przyszłym odcineczku. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. Jak nie masz suba, no to nie wygrasz u mnie skina i będę szukał po prostu innej osoby, nawet jakbyś wygrał. A nie masz suba, no to nie wygrasz, wiesz o co chodzi. I w komentarzu dzisiaj, dzisiaj w komentarzu piszecie, czy uprawiacie jakiś sport. No i w sumie tyle. E, ja w sumie nie uprawiam, nie uprawiam sportu. E, chodziłem kiedyś na siłownię i to naprawdę w sumie spory czas. Grałem w piłkę ręczną, grałem w piłkę nożną, grałem w sumie w siatkówkę, ale ostatnimi czasy, no niestety, ale lazy life, tyle powiem, ale przymierzam się do powrotu na siłownię. I os-, otwórzmy ale ostatnie dwa pull case. Okej, no nie ma nic i kliknijmy jeszcze, dobra, wiecie co, moją ulubioną. O, czekajcie, dwie ile będą kosztować? Trzy, nie, to jedną. Trzy czterysta, nie, ale jedną mogę jeszcze otworzyć. Yy, I powiem tak, otworzymy jeszcze tą jedną, dwa procent, zostanie równa dycha. Nie ma, no nie ma M dziewięć Ruby, ciężko ją trafić, to trzeba przyznać, emeczka leci do was, tego talona sprzedajemy. Jeszcze jutro będzie odcineczek. No i co no? To te trzy dyszki. Te trzy dyszki jakoś rozegramy. Jak? Zobaczymy, ale to by było na tyle. Pamiętajcie o giveawayach. Jeszcze tutaj możecie sobie spojrzeć, jak to wygląda. No i trzymajcie się. Na razie.